Witam was wszystkich. Ja jestem Maksymalny77, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku mam dla was przykrą informację. Kątem oka mogliście już coś zobaczyć, ale kto nie widział, to jest budowla, którą wybudowałem na odcinku. Na odcinku, który mi się nie nagrał. Nagrała mi się czarna próżnia i niestety nie zobaczycie tego, jak to nagrałem, bo po prostu była czarna próżnia. No i jesteśmy w tym miejscu. I ja będę kontynuował budowanie tego, co tu miało powstać. A co tu miało powstać? Miał tu powstać magazyn. Magazyn oraz miejsce na minionki. Szkoda, że to się nie nagrało, bo naprawdę był świetny odcinek. Ale no niestety. Ale teraz jest też pozytywna informacja. Jutro na moim kanale zapraszam was na pierwszego live'a. Live'a z FIM Speedway Grand Prix, w którym będziemy sobie jeździli i będziecie mogli sobie ze mną zagrać. Fajna to jest okazja właśnie, żeby się spotkać i pograć wraz ze mną. Jestem bardzo ciekawy, jak też jeździcie w tej grze. Więc zapraszam jutro około godziny 17. Szczegółowe informacje będziecie mieli jeszcze na Instagramie. Instagram jest w opisie. Więc zapraszam. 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 Zrobiłem jak Villager z Minecrafta. Dokładnie, to są moi fani najwięksi. Znaczy fani, ja jestem ich fanem w sensie. Dobra. Idziemy po... Jak to się nazywa? Stone'a, po kamień przepalony. A nawet nie wiecie, jak mi smutno, że to się nie nagrało. Bo naprawdę taki dobry odcinek był. No ale cóż, to jest właśnie minus tego, że to nie jest na żywo. I niestety, no. Dobra, co ja chciałem? Bo zacząłem tutaj gadać i zgubiłem wątek, co sobie pomyślałem. Mam to, potrzebuję węgla. Potrzebuję węgla. Wiem, gdzie może być andezyt. Przecież to jest kopalnia, w której może być andezyt. Może, ale nie musi.
Co za złodzieje, no. <laughs> Co za złodzieje. Nie mam w ogóle telekinezy, bieda w kraju, ale za to diamentowy, no. Z efektywnością. Też tyle. Muszę trochę pozbierać sobie tego, bo naprawdę bida w kraju, jeżeli chodzi o węgiel. Co to? Co to jest? Widzicie? Tam leży miecz. Okej. Milk. Blacksmith. Czy my weszliśmy? A, myślałem, że będzie się dało go wziąć, jakiś epicki miecz. Wow! Ale czadowy pomysł na to. Wow. Na nowszych wersjach to by było ten. Taki po prostu zwisający hak. Czy naprawdę oni otwierają swój sklep o danej godzinie? To jest super. No, to mi się bardzo podoba. To mi się bardzo podoba. Wow, ale rezi. Dobra. I zbieramy, kurczę, te wszystkie złoża, czyli jedno. <laughs> Jedno złoże, ale duże. Jeny, jak szkoda, że ten odcinek się nie nagrał. Bo WOT to WOT. Na przykład jeżeli bym grał w WOTA, to jakoś łatwiej jest nagrać drugi odcinek, no. No chyba, że to by były trzy biegłości, ale też są powtórki. A w Minecrafcie będę musiał chyba sobie wgrać replay moda, bo tak to trochę szkoda odcinka, bo naprawdę fajne rzeczy się działy. Ale niestety nie mogę już ich wam pokazać, bo mam czarny ekran. Więc rip. Idziemy wsadzić to do piecyka. Oczywiście. Piecyk, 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 jest piecyk. Wsadzamy troszeczkę tego. Kobla. Żelazo. O, weźmy trochę żelaza. A pewnie, co ja się będę. Co ja się tam będę. Dobra. I pójdziemy sobie tak. Tutaj jest Mój tunel. I teraz ja potrzebuję dokończyć to. Dokończyć to. Tutaj będzie to. Szkoda, że nie ma jakiegoś takiego miejsca na serwerze. Nie! Na serwerze, <laughs> w którym można pozbierać andezyt. Chyba że jest, ale ja nie wiem. Bo to jest na razie najdroższa rzecz, którą znalazłem na serwerze. Którą faktycznie będę chciał dużo kupywać. Bo kosztuje chyba 36 dolarów. Tak, 36 dolarów. Więc to nie jest mało. Jest naprawdę sporo. Za 8. Za 8 mamy 30 ileś. 36. Się zatrzymałem, ponieważ musiałem trochę poprawić mikrofon, żeby mnie lepiej było słychać. Dokładnie tak. Dobra. A, i na poprzednim odcinku odkryłem, czemu dzieje się tak, że na przykład, patrzcie, mamy oakwood planks, nie? Czyli mamy po prostu dębowe deski. Tłumacząc na polski. I teraz, zobaczcie, mamy po prostu oakwood planks, wykopujemy to i to już się nam nie stakuje. Dlaczego? Ponieważ kraftujemy to w tym craftingu. Zobaczcie, wychodzi zwykłe oakwood planks, a jak kraftujemy w crafting table stworzonym przez Hypixela, mamy oakwood planks, ale z dopiskiem common, czyli mamy po prostu takie jakby klasy tych wszystkich złóż, surowców, nazwijmy to złożami, czyli każda klasa ma swoją wartość. Dzisiaj zmęczony jestem <laughs> i ten mój dobór słów taki jest trochę ubogi. <laughs> Ale co ja tam wiem o życiu. Dobra. Jest git. Jest git. Gdzie ty tutaj? A, tutaj widzisz. A, nie. Daj to. Daj to. I pięknie. Pięknie. Beautiful. No. I tutaj staną skrzyneczki.
Dobra. Jak zostaną skrzyneczki, tutaj skrzyneczki, to będę już mógł odkładać powoli itemki. Teraz się zastanawiam, jak tutaj zrobić, żeby to było ładnie. Ha! No, mam niezły ból, że ten odcinek się nie nagrał. Ale dobra. Zdarza się. Zmieniłem teraz jedną rzecz w OBS-ie. Będzie to dla mnie bardziej dużo czytelne. Więc będzie dużo lepiej. O, motorek za oknem. Wiecie co? Skończył mi się chyba spruce wood. Nie chcę się z tobą bić. Weź, weź tam. Splaskacza go i nara. Dobra. Ej, otwórz to, otwórz to. Dobra, otwórz to. Dobrze. No co was tutaj tak dużo? Gdzie wy się respicie niby? Tutaj nie ma miejsca dla was. Dobra. Ładnie to zaczyna wyglądać, naprawdę ładnie. Tylko jeszcze bym zrobił tutaj taką ładną rzecz. O, patrzcie, jak będzie ładnie. O, patrzcie, jak ładnie. Teraz jak patrzę, ja bym to trochę obniżył. Daj mi to, daj mi to. Fajnie, że mam telekinezy na tym. Tak dosłownie o jedną kratkę. Albo nawet o pół. O pół będzie jeszcze lepiej. Dobra. Pół kratencji. I wygląda to tak. Ładnie, ładnie to wygląda. Teraz zrobić bardziej płasko, czy... Bardziej płasko, czy tak jakimś polecieć wzorkiem, chociaż tutaj wzorku za bardzo się nie da zrobić z jednego typu drzewa. W sensie, jak to wygląda w ten sposób? Jest gites. Tylko ja bym poszedł po glowstone. Ja bym naprawdę poszedł po glowstone. Naprawdę, tak. Mówię wam... <gasps> Spadłem. O, to było idealne. Zły przycisk. Zły przycisk.
Czy tak naprawdę w poprzednim odcinku nie zrobiłem za dużo? Tylko fajnych dużo momentów było. To już mówiłem. Ale pokażę wam jedną rzecz, którą pokazywałem w tym odcinku, który się nie nagrał. Zaraz, albo wiecie co? Tutaj jest dwa. Zrobimy takie coś. I zobaczcie, jak położymy schodki, będzie takie fajne wcięcie. Bo gdybym położył pół bloki, ja wam nawet pokażę to jeszcze na przykładzie innego bloku. Zobaczcie, kładę pół bloki, wygląda to w ten sposób. A kładę schodki, tutaj są dwa schodki i dwa schodki i tutaj pół płytki. I nie wiem, jak dla mnie to wygląda lepiej. Jest fajniejsze, takie głębsze to. Więc to rozwalamy. Kładziemy tak. I zepsułem. Dobra. Wow. Ej, ładnie to wygląda, ładnie mi to zaczyna wychodzić. Zaraz zaczniemy stawiać pierwsze skrzyneczki. Wow, ale tutaj w moim mieście normalnie się odpalili ci motocykliści. Już to był akurat skuter. Wow, co tu się stało? Co tu się stanęło się? Co tu się dzieje? Czy nawet nie mogę skraftować w ten sposób. Ja nie mogę. <laughs> Jakie to jest zbugowane. Ale już przynajmniej wiem i wy wiecie też, jak to działa po prostu. Czemu tak się robi. Więc o tyle dobrze. To jeszcze oczywiście jakoś to obudujemy, żeby tego nie było widać w taki sposób. Albo zrobimy wyższe jakieś piętro. Zobaczymy, jak to się zrobi. Ale mi szyja przeskoczyło. <laughs> Ojej. Ale ładnie mi to wyszło. To muszę przyznać, że naprawdę nawet ładnie mi to wyszło. Ja bym zrobił tutaj taki jeszcze przedpokój. Znaczy, <laughs> wiem, że to głupio brzmi, ale ja bym zrobił tutaj tak fajnie takie okienko. <laughs> Nie wiem czemu mnie naszło na okienko, ale zachciało mi się okienko. Okienko, ekstra. Albo, nie, dobra, tam bez okienka, bez okienka, ja wam mówię. <laughs> Bez okienka będzie lepiej. Muchy nie powlatują, ani nic. Nic nie powlatuje, będzie dobrze. Dobra.
Dobra, kładziemy skrzyneczki. I pokażę wam teraz dwie rzeczy, które pokazałem w ostatnim odcinku, ale się nie nagrały. Są to rzeczy takie jak spruce wood. Dokładnie tak. Spruce wood. Dobra. Jak zdobyć? Bo po prostu dużo osób może tego nie wiedzieć. A naprawdę w ogóle jak zdobyć inne typy drzew. Jeszcze słuchawki mi padają. <laughs> O nie, najgorzej. Dobra, ale to wtedy teraz trzeba się pospieszyć. Speedrun normalnie. Lecimy do lasu. Jesteśmy w tym parczku z dębowym drzewem. I biegniemy prosto. Nie zatrzymujemy się, znaczy ja się zatrzymałem, ale wy się nie zatrzymujecie. Jesteście jak normalnie flash. Biegniecie i docieracie do takiej bramy. Tutaj jest taka brama z takimi sadzoneczkami. I wy wchodzicie właśnie w ten portal, w tą bramę. I z tej bramy idziecie prosto. Przechodzicie sobie taką ładną ścieżką koło takiego ładnego jeziorka. Wow. Co się stało? Ciemność mnie pochłonęła, halo. Gdzie jestem? Co to jest? Jezu, jakie to jest straszne, co tu się dzieje? F1, F2, nie wiem, coś. XD. Dobra, chwila. Być może to shadery. Tak, to shadery, spokojnie. Dobra, pobiegniemy. O, już nie ma deszczu. Chyba po prostu deszcz się buguje. I tak to wygląda. Więc po prostu <laughs> wyłączę shadery na chwilę. Wyłączyłem shadery na chwilę. I z powrotem można je włączyć. Ale jakie ciemności, ja tak nigdy nie miałem, a już dużo razy na tych shaderach obserwowałem deszcz i to naprawdę ładnie wygląda. O, miło. A, w ogóle, no to tutaj macie spruce wood. Się przejąłem tak tą czarną dziurą, że zapomniałem, <laughs> że już jestem u celu. Więc tutaj macie Dark Oak, czyli... Wow, ale cofka. Dark Oak, czyli macie ciemne drewno. W tym miejscu macie drewno akacjowe, a w tym miejscu macie dżunglowe. Dokładnie tak. I chyba możemy wrócić do wyspy. O, jeszcze się prawie <laughs> tutaj zabiłem. Ale jeszcze jedna rzecz. Mam sporo gravlu, mam stack. Gdzie go zdobyć? Nie idziecie do kopalni, nie, tam nie ma gravlu. Ja o dziwo, a może i nie o dziwo, po prostu myślałem, że gravel jest w kopalniach, tak na logikę, ale jednak nie. Musicie przejść sobie tu. I w tym miejscu jest rozwidlenie. Możecie iść albo do parku, albo w tą stronę iść na cmentarz. I my w tym momencie idziemy na cmentarz. Jesteśmy teraz na cmentarzu i przebiegamy przez ten cmentarz, bo tutaj, znaczy przebiegamy, przechodzimy. <laughs> Przechodzimy przez cmentarz, dokładnie tak. I idziemy do tamtej góry. Tamta góra jest jednym miejscem, w którym bardzo czasu dużo spędziłem, grając na Hypixelu w Skyblocka. Są tutaj pająki. I jest tutaj dużo szkieletów. Ale jest też jedna właśnie rzecz, którą chcę wam pokazać. Jest to gravel. Idziecie po prostu sobie tędy i pod tymi kościami są kopalnie. Idziecie do kopalni i proszę bardzo, jest gravel. Możecie sobie go zbierać do woli, tylko musi być po prostu, bo często go nie ma. A ty mnie nie zabijaj. Ale ich tutaj dużo. Dobra, ja tutaj nie chcę być, więc ja już idę do... Nie mogę wziąć tej dziewiątki. Dobra. Nie mogę wybrać dziewiątego <laughs> slota. Dobra, ale już jesteśmy w bazie. I teraz tak. Czy ty coś uzbierałeś dla mnie? Tylko 12. Okej. Okej. Dobra. Z tego zrobimy troszeczkę skrzynek. 7 wyjdzie. I się zastanawiam, jakby to ładnie uporządkować. Mam fajny pomysł na zdobienie tych ścian, znaczy zdobienie, po prostu zrobienie fajnej takiej wklęsłości tych ścian. Żeby nie było tak nudno. Zobaczcie. Teraz wygląda to w ten sposób. Ale w ogóle tutaj nie ma jeszcze tego.
Tutaj tak. Robimy. I to jeszcze nie koniec, bo potrzebuję więcej drewna. Tutaj, tak tutaj, dokładnie tutaj jest drewno. I w ogóle zobaczymy, czy to ładnie wygląda, czy to był najgłupszy pomysł na świecie. Mam jeszcze pomysł, jakby to poprawić, żeby to ładnie wyglądało. I co o tym myślicie? Takie, żeby nie było tak kwadratowo. Po prostu. Jak wam się bardziej podoba? Tak? Czy tak? Mi się wydaje, że tak jest fajnie. Tak jest bardziej klimatycznie. Klimat normalnie 100%. Ale żeby to jeszcze bardziej uładnić, że tak to nazwę, tutaj zrobimy płotki. Zrobimy troszeczkę, albo dobra, jeszcze nie będę robił schodków, bo nie wiem, jak to będzie wyglądać. A gdybym zrobił jeszcze tak? Kombinowanie z designem. To jest... Nie wygląda to nawet chyba źle. Nie wygląda to nawet źle. Więc ja to zastosuję. Accepted. Przechodzi dalej. Dobra. Zrobimy po prostu tak, że zrobimy więcej schodków. Dobra, mamy schodków trochę. Nie wiem, czy to wystarczy. Nie chce mi się liczyć. Dobra. Dobra, mamy. Idealnie wyszło. Normalnie wyliczone, calculated. Już bez liczenia. Calculated bez liczenia. Piękne. Beautiful. Wygląda to o wiele, moim zdaniem, ładniej. Nie jest tak kwadratowo i pusto na tych ścianach. Tutaj jeszcze zrobimy tak. Jeszcze jedno. Budowanie magazynu, Max robi ściany. Co tam ja będę się tam... Po co komu magazyn, jak można się tutaj pobawić ze ścianami? <laughs> Ściany są o wiele ciekawsze. Jeszcze jedna rzecz. Ale dobra, już zostawiam te ściany. Już nic od nich nie chcę. A może...
A może jednak? A dobra, już zostawię te ściany. A może... A nie, dobra, nie. Nie, dobra, jednak nie. <laughs> Dobra, <laughs> już zostawiam te ściany. Tak na serio, bo zajmie mi to, wiem, ja znam siebie. Ja wiem, że te ściany zajmą mi 2 godziny, więc nie chcę was <laughs> zanudzać budowaniem ścian. Jak będą live'iki, to wtedy będę mógł <laughs> może robić takie ściany. <laughs> Jakieś ładne, bo kręcone. I tak, ja bym zrobił w ten sposób. Tutaj zrobiłbym dirta z drugiej strony. Tutaj zrobiłbym gravel, takie koblowe rzeczy. I też później tego kobla naprawdę będzie mnóstwo. Dobra. To jak by to zrobić? Już tego kobla jest mnóstwo. Dobra, to będzie trzeba osobną kompletnie skrzynkę zrobić na kobla. Bo zobaczcie, mam pół ekwipunku. <laughs> A to jest tak naprawdę dopiero początek. Okej, więc nagrywam ten odcinek już troszeczkę czasu. Więc na razie w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam jutro na live'a. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.